Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kryptowujek, witam Was po tej przerwie wakacyjnej. Ja już wróciłem do domu, także mogę zacząć analizę od nowa, dlatego będziecie widzieć dosyć sporo odcinków, które będą się pojawiały u mnie na kanale, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to polecam zasubskrybować i też informacja dla tych, którzy oglądają to na telefonie lub na komputerze. Widzę, że według statystyk jesteście podzieleni pół na pół, dlatego ciężko mi jest e, zadowolić wszystkich, to znaczy jeżeli oglądacie to na telefonie, prawdopodobnie wszystkie liczby i rysunki mogą być małe i mogą być niewidoczne przez po prostu rozmiar telefonu, a jeżeli oglądacie to na komputerze, to możecie włączyć duży ekran, rozdzielczość e, jest dosyć wysoka, więc prawdopodobnie zobaczycie te wartości. E, Więc postaram się to zostawić tak jak jest, no i niestety no, będę mówił wszystkie liczby na żywo, więc, znaczy na głos, więc jeżeli chcecie zobaczyć to faktycznie, no to polecam wejść na komputer i na komputerze obejrzeć to na większym ekranie. A my przejdziemy do odcinka. Ja Wam tylko powiem tyle, że no, wakacje miałem życia, także było fajnie. Ale przejdźmy do odcinka. Obejrzałem sobie ostatni film, który dodałem i cóż się nie sprawdził. Nie sprawdził się zjazd, który miał być. Poszliśmy zamiast, to było gdzieś chyba dziesiątego lipca, to było gdzieś tu. A nie, czekajcie, sprawdził się. Zjechaliśmy do dziewiętnastu tysięcy, odbiliśmy się od tego poziomu, który był wyznaczony z tej konsolidacji tutaj i tutaj udało się otworzyć longa. Polecieliśmy do góry, nie udało mi się znaleźć screenshota z tego longa niestety, ale teraz sobie dopiero przypomniałem, że go otwarłem. No i bardzo ładny ruch do góry, bardzo długi, więc tutaj był troszeczkę przesadzony. Mocno zjechaliśmy w dół i teraz mieliśmy tutaj odbicie i według tego odbicia, to odbicie było dosyć mocne, o którym zaraz powiem, i aktualnie mamy zjazd w dół i spodziewam się, że może się okazać, że to będzie mocniejszy zjazd. Ja się przynajmniej tego spodziewam. To na razie wygląda jak fajny trend wzrostowy, prawda? Czyli mamy wyższe górki, wyższe dołki, więc teoretycznie mamy ładny trend wzrostowy, natomiast są momenty, w których on może po prostu zawrócić. I teraz Wam pokażę mniej więcej, co ja tu widzę na wykresie. Omówimy sobie jeszcze B N B i inne troszeczkę alty, a postaram się to streścić w miarę szybko. Dobra, włączmy sobie tutaj wszystkie linie i tak dalej. Tutaj zacznijmy od tego odbicia, które było na poziomie dwadzieścia sześć osiem osiem około.
Bardzo mi się podobało, bardzo mi się podobał ten rejon, który był dosyć tutaj mocną konsolidacją. Mieliśmy odbicie i nie było jakby retestu tego poziomu, więc czekałem na retest, nie doczekałem się. Dosłownie przeliczyłem się o dwieście dolarów około, to jest dosyć sporo tak naprawdę, ale nie udało mi się tego złapać i też jakby nie miałem okazji, bo nie było mnie przy kompie wtedy. Miałem alert odpalony, ale niestety nie, nie, nie dałem rady podjąć odpowiednio szybko decyzji. A tutaj mieliśmy naprawdę, naprawdę dobry moment, bo mieliśmy tutaj po pierwsze fibo sześć jeden sześć sześć, proszę bardzo, bardzo ładne. No i też linię trendu, która była wyznaczona od tego pierwszego dołka, drugiego, trzeciego. Tutaj mieliśmy lekki fake out, ale zostawiłem sobie tą linię na wszelki wypadek i to był idealny moment, żeby spróbować to zlongować. Tak naprawdę tutaj pojawił się dosyć spory wolumen, więc to znaczy ten wolumen był dopiero tu. Ale mieliśmy tutaj troszeczkę więcej ruchu, mieliśmy troszeczkę więcej czasu na to, żeby podjąć tą decyzję. No ja no niestety spasowałem, trochę żałuję, no ale nic z tym nie zrobię, więc idziemy dalej z um, historią. Niestety ja, ja czekałem po prostu tutaj na ten poziom poniżej dwadzieścia czterysta, no nie udało się. Następnie tutaj mieliśmy jedną górkę, lekki zjazd, druga górka, więc tutaj była podwójna górka, wolumen był dosyć mocny, tutaj niestety wolumen osłabł dosyć mocno, w tym rejonie dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia cztery i pół tysiąca. Przy okazji mieliśmy tutaj linię trendu, tego, tą spadkową, czyli tutaj mieliśmy początek z tej górki, która była w tym rejonie pomiędzy trzydzieści dwa sześćset a około dwadzieścia siedem osiemset. Następnie mieliśmy drugą górkę, która wyznaczyła tą linię trendu i trzecia, którą ją przetestowała. No i wiadomo, mocny zjazd. I teraz dopiero po naprawdę długim czasie, zobaczmy sobie, ile to trwało, pięćdziesiąt dwa dni szesnaście godzin trwało to, żeby przetestować tą samą linię trendu. Więc to było dosyć, to jest dosyć mocny opór tak naprawdę, przynajmniej na razie był. Zjeżdżamy sobie na dół. Tutaj aktualnie zamknąłem sobie troszeczkę profitów, to był ten dwadzieścia cztery pięć dziewięć dziewięć w tym, no około. Tutaj udało mi się otworzyć tego shorta. Pierwsze profity ściągnąłem na dwadzieścia dwa dziewięć siedem pięć, bo nie byłem pewien, co się dalej wydarzy, ale z tego co widzę, to będziemy chyba lecieć jeszcze niżej. I też tutaj mieliśmy dosyć mocny ruch w dół. Tutaj mamy, zobaczcie sobie, fibo pięćdziesiąt procent, niemalże co do dolara. No, no tak co do dolara nie, ale dwa cztery pięćset pięćdziesiąt, a tu mieliśmy dwadzieścia cztery sześćset osiemdziesiąt osiem, więc wystarczyło poczekać na zamknięcie świeczki i zobaczyć, że jednak będzie zjazd, więc fibo pięćdziesiąt procent z ostatniego momentu przed zjazdem dosyć mocny, dosyć mocny ruch na dół, więc mamy tutaj zbieg takich wskaźników, który nam mówi o tym, że ok, za duży opór, zjeżdżamy na dół, braku chętnych, nie robimy breakouta, jedziemy na dół. No i teraz szukamy podobnych scenariuszy, tylko że niżej, żeby otworzyć longa.
Więc ja po kolei bym się zastanawiał nad tym, że gdy zjedziemy na dół i przetestujemy tą linię trendu na wysokości powiedzmy sobie dwadzieścia jeden i pół tysiąca, jeżeli kolejny raz jej dotkniemy, to może być po prostu przebicie w dół i później mamy linię trendu, która jest na poziomie dwudziestu tysięcy, w rejonie dwudziestu tysięcy. Mamy też tutaj ten poziom popytu między dwadzieścia czterysta a osiemnaście osiemset. Dosyć rozległy poziom. Ja bym się tutaj zastanawiał nad właśnie jakimś mocniejszym fibem, to znaczy między tym dołkiem a tą górką. Mamy tutaj siedem osiem sześć i osiem osiem sześć w tym rejonie. No bo jeżeli chodzi o te globalne fibo, to musielibyśmy zaznaczyć stąd, no to mamy też tutaj sześć jeden sześć sześć troszeczkę e, też wyżej, pomiędzy dwadzieścia dwa siedem dziewięć a dziewiętnaście dziewięć siedem osiem. Więc to są te poziomy, które by mnie interesowały. Ja muszę też poczekać tutaj na czterogodzinówce najlepiej na to, żeby zobaczyć zamknięcie i odbicie, tak jak było dokładnie w tym miejscu. Więc mamy jakby kolejną szansę na to, że będzie odbicie, ale pamiętajcie, jeżeli cena zjedzie nam do tego poziomu, tych dwudziestu tysięcy dwustu osiemdziesięciu dolarów około, to już będziemy mieć niżej, niższy dołek niż ten, który był lokalnie na poziomie dwadzieścia siedemset trzydzieści osiem, więc teoretycznie będzie nam się znowu zmieniała struktura rynku na trend spadkowy z powrotem. No i wtedy w grę wchodzi oczywiście spadek coraz niżej, coraz niżej do kolejnego poziomu popytu, który istnieje, już mówiłem na wiele odcinków temu, między siedemnaście i pół na szesnaście sto sześćdziesiąt cztery. Jeszcze niżej mamy między dwanaście pięćset sześćdziesiąt a dziewięć osiemset, a taki mocniejszy jest między dziesięć a dziewięć osiemset. I to też jest kwestia tego, co się na rynku będzie działo. Z tego, co widzę, to zdania są dosyć mocno podzielone. Kiedy wszystko leciało do góry, to oczywiście newsy były ojejciu, jejciu, jedziemy po milion dolarów, a kiedy zaczęło wszystko spadać, to dobra, jedziemy jednak po trzy tysiące, czy tam jakieś takie chore kosmiczne ceny. Oczywiście nie mówię, że to jest niemożliwe, ale no takie mało prawdopodobne, bo znając życie, to jeżeli bitek będzie po siedemnaście czy szesnaście tysięcy, nawet jeżeli był po te, byłby po te dwanaście, no to pewnie będzie tak duży wolumen, że zakupowy, że po prostu ta cena będzie miała problemy z, z zjazdem jeszcze niżej. No ale oczywiście tutaj nie można nic tak um, zakładać, że tak będzie na sto procent, więc zobaczymy po prostu. A jeżeli chodzi o ten zjazd z tych dwudziestu czterech tysięcy, yy, mieliśmy tam właśnie fibo, mamy tutaj linię trendu, I też mogliśmy zaobserwować spadek wolumenu, dokładnie na tej świeczce. Mieliśmy wcześniej większy wolumen, teraz mieliśmy spadek tego wolumenu. I na jednodniówce, gdzie jednodniówka i czterogodzinówka są dwa takie, dwa takie przedziały czasowe, gdzie okazuje się, że widzimy dosyć wyraźniej te wszystkie ruchy i one są jakby, nie ma tego szumu tak, tak dużo. Widzimy tutaj, że między jedną górką a drugą, która, która ta była dwudziestego lipca, a ta była trzydziestego pierwszego, trzydziestego, trzydziestego tak naprawdę, balans wolumenu O B V pokazuje nam tutaj rozbieżności niedźwiedzie, czyli mamy niższą górkę, tu mamy wyższą górkę, tu mamy niższą górkę, tu jest wyższa górka, więc rozbieżność jest niedźwiedzia, wolumen niski, więc teoretycznie tego breakoutu nie będzie i też go nie było i dlatego mieliśmy zjazd, czyli mieliśmy naprawdę dużo, dużo, dużo wskaźników, e, pokazywały nam, że jednak będzie niestety, ale, e, zjazd, brak breakouta i tyle. Więc tutaj okazuje się, że ten short aktualnie już leci siedem procent około, jest całkiem nieźle, natomiast ten long no naprawdę był podręcznikowy, dziewiętnaście osiemnaście procent do góry na bitku, naprawdę dobra pompa była, więc to, to był naprawdę ciekawy setup. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, czy faktycznie O B V, czy wolumen, czy podwójna górka sprawi, że to będzie wystarczający sygnał na to, że zjeżdżamy na dół i kończy się ta chwilowa, to chwilowe zniesienie fibo z tego całego ruchu do pięćdziesięciu procent, czy jednak może będzie fejkowy breakout do góry, bo tak też może być. Ja już mam stop loss na cenie zakupu. Jeżeli będzie fejkowy breakout do góry i to jedziemy na przykład do sześć jeden sześć sześć, gdzieś prawdopodobnie w rejonie dwudziestu sześciu tysięcy, no to wtedy może się okazać, że dopiero z tego momentu możemy zjeżdżać. I znając Bitcoina, no to wszystko jest oczywiście możliwe. Ja na razie trzymam tego shorta, zobaczymy, jak on się tam rozwinie. Najważniejsze jest po prostu dobre wejście i zbieranie profitów dosyć szybko, żeby po prostu nie być pod wodą. Dobrze, nie będę się rozgadywał, bo też wiem, że to zaczyna zawsze za długo trwać. Ethereum. Ethereum dosyć mocno przypompowało. Z tego, co widziałem, to prawie do tego punktu wolumenu-, wolumenowego tysiąc osiemset dziewięć, tysiąc osiemset pięć dolarów. Natomiast tutaj widać, że mm, niestety albo był frontrunning, albo po prostu linia oporu wsparcia była ważniejsza niż ten punkt wolumenowy. No i już lecimy lekko w dół, chyba że to będzie retest tego znowu poziomu, który jest tysiąc sześćset trzy dolary około i zobaczymy, jak zamkniemy te świeczki. Czy będzie tutaj retest, czyli tak zwany flip tego oporu na wsparcie i odbicie i rajd do góry dalej, ale wydaje mi się, że Jeżeli mamy pokrywające się altcoiny razem z Bitcoinem, że ok, wszystkie mamy tutaj opory, wszystkie mamy tutaj wsparcie, to wtedy jakby kierunek tych wszystkich coinów jest jednakowy. Czyli jeżeli wszystko trafia na opór, to zaczynamy mieć spadek na wszystkim praktycznie w krypto. A jeżeli są jakieś rozbieżności, że na przykład jeden coin nie ma, drugi ma i Bitcoin ma, a Ethereum nie ma i tak dalej, no to wtedy mamy tą różnicę w tych parach i wtedy na przykład jeden coin, tak jak B N B, idzie sobie do góry, Bitcoin spada na dół i tak jak spodziewałem się, że B N B będzie szło w dół, okazuje się, że mamy nowe A T H. Także to też jest moja, moja jakby analiza, która nie sprawdziła się i niestety, ale tutaj ta inwestycja mi nie wyszła za bardzo. Ale też nie przekreślam tego do końca, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli mamy nowe A T H na B N B, no to w tym rynku może być tak, że B N B zacznie spadać szybciej niż Bitcoin, jeżeli będziemy spadać. No i wtedy może się okazać, że wystarczyło przeczekać taki ruch do góry i może faktycznie zobaczymy jeszcze jakieś niższe poziomy związane z B N B. Więc tutaj też mamy tą linię trendu, która została wyznaczona i dawno jej nie dotknęliśmy, także nawet jakbyśmy ją dotknęli w okolicach no jedenaście trzy trzy siedem, no to wtedy moglibyśmy mieć zawsze jakiś ruch w dół, prawda? No a fundamentalnie B N B, no faktycznie, no od samego początku ma dosyć dobre predyspozycje do tego, żeby e, trzymać się na rynku w dobrej cenie i tak się też dzieje. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Dolarowo też tak na, naprawdę się dobrze trzyma. E, mówiłem o Ethereum Classic w tym, tego dziesiątego lipca e, i powiem Wam, że zapomniałem o tym, miałem inwestować, nie zainwestowałem i teraz sobie pluję w brodę, no bo zobaczcie, co się stało. Mieliśmy niesamowitą pompę, e, niesamowitą pompę, tutaj miałem akurat tylko e, test tego, co się miało wydarzyć i wydarzyło się na odwrót, czyli miała być tutaj tak samo flaga, jak była tu, nie, nie utworzyła się ta flaga, mieliśmy z powrotem jazd na dół, zjazd na dół. Ale powiem Wam, że też Ethereum Classic jest dosyć poprawnie technicznie, to znaczy zobaczcie sobie, tutaj mieliśmy poziom wsparcia oporu, następnie, następnie tutaj był to opór, więc jak najbardziej udało się. Ostatnio jak patrzyłem na Ethereum Classic, kosztował piętnaście dolarów i nawet jeżeli bym teraz sprzedał, to bym zarobił sto trzydzieści osiem procent, więc powiem Wam szczerze, że no, trochę boli, ale, ale trzeba czekać na kolejną okazję, która, taka, e, która może tak, tak samo nastąpić.
Aha, ostatnio handlowałem bardzo dużo między forem i Bitcoinem i całkiem nieźle mi to wyszło, szczególnie jak zobaczycie wykres właśnie tego coina od jedenastego maja tego roku i ten coin względem Bitcoina do ceny aktualnej poszedł do góry o sto trzydzieści cztery procent, czyli <laughs> teoretycznie wystarczyło siedzieć w forze niż w Bitcoinie, żeby zarobić na nim więcej pieniędzy. On wtedy, jak tak masakrycznie spadł, to kosztował prawdopodobnie chyba jednego centa, z tego co pamiętam. Zobaczmy sobie. No, na samym dole, tak na całkiem na dole. A, te, a wcześniej był po cent, cent i trzy, jeden trzy centa. Więc aktualnie jakbyśmy go sprzedali, to byśmy mieli osiemdziesiąt dwa procent więcej. Na tej zasadzie to wyglądało. No, For dał zarobić, dał zarobić. Jeżeli chodzi o parę do Bitcoina, to się zastanawiam właśnie, jak długo ta linia trendu wytrzyma, bo ona już naprawdę jest dosyć długa i zastanawiam się, czy w końcu nie będzie jakiegoś zjazdu kolejnego na dół, ale gdyby miał być zjazd na dół, no to wiadomo, tutaj też zjeżdżamy wtedy do jeden przecinek siedem centa. To jest pierwszy punkt, który mnie interesuje. Tutaj też był dosyć spory wolumen, jeden przecinek siedem centa. Ewentualnie dosyć mocno zakupy bym robił jeden przecinek cztery centa do jednego centa. Wtedy to by było dosyć interesujące. Bardzo dużo na Aave udało mi się zarobić, tylko dlatego, że przetestowaliśmy sobie właśnie ten poziom popytu, plus był tutaj dolna wartość wolumenowa tego kanału. No i tak naprawdę trzymałem sobie te coiny i trzymałem i trzymałem i sprzedałem na jednym z tych poziomów, który, które były tutaj tym oporem tak naprawdę, czyli po sto dolarów, więc tutaj też był dosyć mocny ruch, siedemdziesiąt osiem procent, także tutaj naprawdę sporo udało się zyskać. Kolejnym coinem, którego, którym dużo handlowałem, był H N T Helium. Natomiast jeżeli chodzi o Bita, i Bit w końcu się troszeczkę ruszył, ale to i tak jest nic w porównaniu do tego, ile powinien się ruszyć do góry, więc na tym, no, z tym trzeba poczekać. No i Wu niestety dalej powolutku, powolutku, wydaje mi się, że albo to jest akumulacja, bo tutaj zobaczcie, jak wolumen podskoczył względem historycznym tego, co było wcześniej, więc wydaje mi się, że tu też może coś się zacznie dziać, jakaś mocna akumulacja. No a H N T było w dosyć mocnych kanałach i tutaj mnie to zainteresowało właśnie, że ten coin też bardzo dobrze respektuje swoje poziomy i udało mi się właśnie sprzedać na samych górkach, kupić na samych dołkach i tak naprawdę pomiędzy jednym poziomem a drugim mieliśmy około dziesięć procent, więc udało mi się za każdym razem kupić na dołku, sprzedać na górce i kilka razy i no trochę tego było.
Także jeżeli szukacie sobie na przykład idealnej pary, no to nie mówię, że macie tym handlować, ale też poszukajcie sobie innych par, które są według Was dobrze dopasowane technicznie, bo na przykład Cake do B T C mi w ogóle nie pasuje, Cake do B N B też mi w ogóle nie pasuje i ogólnie Cake do dolara, akurat Cake do dolara troszeczkę się sprawdza, bo udało mi się też shortować Cake'a praktycznie na samej górce, na tych knotach. Shortowanie, shortowanie Cake'a jest chyba <laughs> możliwe tylko na PancakeSwapie, na perpetualach, chyba że na Bybicie, nie jestem pewien, trzeba było rzucić okiem. No i tak samo nie wszystkie coiny do siebie tak naprawdę pasują. Jeżeli chodzi o B N B, to też względem dolara próbowałem to shortować, ale no na razie to nie wygląda za ciekawie, bo byliśmy w tym rejonie podaży, mieliśmy z nie, wyjść z tego poziomu, miałem to shortować na samej górce, też mnie nie było, więc niestety tutaj mi się to nie udało. To znaczy po prostu go nie shortowałem i tyle. Dobrze, nie będę przedłużał. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i zobaczymy się niedługo w kolejnym odcinku. I też mam w planie zrobić sobie taki, jakby, jakby to powiedzieć, chatroom na Discordzie, żeby sobie po prostu porozmawiać. I to nie będzie żaden stream, żaden odcinek, tylko tak na, luz-, na luzaka sobie posiedzieć, wy-, powymieniać się doświadczeniami, czy tam zdaniami i po prostu porozmawiać na, na mikrofonach, więc jeżeli Was to interesuje, to zapraszam, wejdźcie na Discorda, ja tam prawdopodobnie jutro się będę udzielał i mam nadzieję, że się usłyszymy i pogadamy. Dobra, żegnam się z Wami, pozdrawiam jeszcze raz, miłej nocy i cześć.